Witam serdecznie, jest nowa aktualizacja do Apex Legends. Zdążyliśmy ją omówić w ostatnim odcinku, ale nie zwróciliśmy uwagi na najważniejsze rzeczy, że aktualnie mamy dostępne 6 w zasadzie darmowych legend, jeśli nie mamy ich odblokowanych. Oczywiście ja mam, nie muszę tego robić, więc ten filmik nie będzie może miał takiego sensu pod tym względem, ale też wam pokażę darmowe przedmioty, jakie możemy otrzymać w tym sezonie, a jest ich naprawdę sporo i myślę, że warto zwrócić na nie uwagę, zwłaszcza że mamy reaktywny skin do Flatline'a w zasadzie za darmo, bo wystarczy zrobić zadania. No to w takim razie płacimy swoim czasem. Słuchajcie, dla algorytmu zostawcie łapę w górę, wróćmy do tych starych wyników co kiedyś, dobijmy chociaż stówy w godzinę, jeśli się uda, a teraz swoją drogą powinniśmy zacząć właśnie omówienie tego, co mamy w tym sezonie, bo poza tym, że omawialiśmy właśnie te Evo Shieldy, które teraz trochę inaczej działają, to zwróćcie uwagę, że w legendach, które mamy tutaj w tym miejscu, działa to tak, że mamy tutaj odblokowaną kłódkę, a tutaj zablokowaną. O co z tym chodzi? A chodzi o to, że co 2 tygodnie, czy tam co tydzień, będzie nowa legenda do odblokowania. Zobaczcie to, jak wejdziemy właśnie w Sira i tam tutaj w tą ikonkę, która znajduje się tutaj po prawej stronie, gdzie zasłaniam kamerką. Dobra, przeniosłem się. I właśnie po kliknięciu w to, jak możecie zauważyć, mamy dostępne zadania. I te zadania trzeba zrobić. I tutaj na przykład mamy zagraj 5 meczy Sirem i dostajemy za to gwiazdki. Tutaj 2500 damage'a też musimy zrobić Sirem, też mamy za to gwiazdki i im więcej tego uzbieramy i zrobimy te zadania, no to odblokowujemy Sira na zawsze. Czyli jak właśnie go nie mamy zablokowanego, no to no właśnie teraz mamy go odblokowanego tymczasowo, ale jak zrobimy te zadania, to mamy wszystkie. I właśnie teraz nie wiem, czy co tydzień właśnie się odnawia, bo parę osób pisało, jeszcze nie zdążyłem zrobić to z Sirem, więc przepraszam. Więc chyba jeśli zrobimy te zadania, to powinniśmy wskoczyć do następnej postaci, ale nie jestem w 100% pewny. Mało tego, zobaczcie, że teraz mam tutaj akurat na komputerze pod przyciskiem H mogę kliknąć i gift, login wiadomo, tutaj muszę się zweryfikować. Dobra, dogrywam to, bo przeszedłem przez ten etap logowania i zobaczcie, mamy gifty, jak klikniemy w to, no to możemy bezpośrednio stąd właśnie wysyłać te gifty, ale ten gift, jak widzicie, jest płatny za 750 monet. Mamy 5 na 5 giftów do wysłania. No i ogólnie za to, że są tutaj te gifty, dostajemy też uzupełnienie do zadań, bo jest potem skin do Wratki, który będzie zaraz właśnie pokazany na filmie, gdzie żeby go zdobyć, musimy wysłać 6 giftów. No ale jak wejdziemy do sklepu i do zakładki, o której potem powiem, to macie darmowe gifty, które możecie wysłać właśnie za to, że zwyczajnie Patrzcie, klikamy na przykład Patrykowi, wysłaliśmy i mamy zrobiony jeden gift. I mamy 4 na 5 giftów i to nas przyspiesza właśnie do zrealizowania tego zadania, o którym potem powiem. Dobra, właśnie wysłałem wszystkie gifty, jak możecie zobaczyć, mamy 0 giftów i te 5 giftów odnawia się co 24 godziny, żeby było śmieszniej. Więc tak, to wystarczy zrobić, mieć po prostu dużo znajomych i po prostu powysyłać te gifty. Więc jak chcecie otrzymać na przykład tego skina do Sira, to musicie od kogoś otrzymać gift, kto wam wyśle właśnie ten skin, no bo inaczej w żaden sposób go aktualnie nie da się zdobyć. Idąc dalej, aktualnie mamy zadania, które są teraz no limitowane. Wiadomo, otrzymujemy odznaki, ale za granie w trakcie tego piątego właśnie wydarzenia, to znaczy pięciolecia i tego wydarzenia właśnie z tej okazji, mamy community skiny, przedmioty, które właśnie zostały stworzone przez społeczność, żeby było śmieszniej. I tutaj mamy na przykład taką platkę i na stronie jest napisane, kto jakiego skina stworzył. To byli streamerzy, progracze, ogólnie osoby związane z community Apexa i mamy właśnie takie tematyczne skrzynki jak te. Za właśnie 5000 punktów zdobytych mamy właśnie wszystko wtedy odblokowane, więc myślę, że dosyć spoko właśnie są te skiny. No tutaj jest Ballistic i Bloodhound, no to takie dwa główne skiny. No najważniejsze to będą chyba mimo wszystko skrzynki, bo mamy raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7 skrzynek do zdobycia, więc to jest już dużo itemów mimo wszystko. Więc jak najbardziej powinniśmy chyba to wbijać, bo nie jest trudno. Zobaczcie, rozegrałem kilka gier i już mam powyżej 1000 wbitego, więc warto właśnie, myślę, to zdobywać. Skiny są fajne, będą wiadomo limitowane czasowo, więc mimo wszystko warto. I na koniec powinniśmy właśnie omówić jeszcze to, że zobaczcie, ukończ zadania z breakoutu. Mamy tutaj 3 zadania, które musimy ukończyć i wtedy odblokowujemy reaktywny skin do Flatline'a. I to jest właśnie ten skin. To jest skórka, która była w czwartym sezonie, to znaczy to jest rekolor tej skórki, to nie jest dokładnie ten sam skin, ale jest to no, jeden z najbardziej OP skinów, no bo gracze narzekali, że jest trochę pay to win, dużo osób go nie miało i ogólnie jest to dosyć bardzo pożądany, bym powiedział, właśnie skin do Flatline'a, więc myślę, że warto zrobić te zadania. Mało tego, jak skończymy 6 zadań z breakoutu, no to dostajemy legendarny skin do Wraty i to jest ten. Więc uważam, że to jest bardzo fajna opcja, no tylko te zadanka trzeba oczywiście potrzepać, jak możecie zauważyć, no na razie mamy 0 na 3. No trochę czasu jest, no bo mamy aż 11 tygodni, żeby to ukończyć, więc trzeba po prostu wykonywać te zadania nie tyle co z karnetu, co właśnie z tego zestawienia. No i mało tego, teraz jest większy nacisk na to, żebyśmy wysyłali gifty, czyli prezenty. No i mamy wyślij 6 unikalnych, po prostu pojedynczo do każdej z pojedynczych osób, do jednej z osób, właśnie te prezenty w trakcie tego sezonu, żeby otrzymać akurat kolejne właśnie tutaj statystyki, to znaczy jakieś tam, nie no, chyba przedmioty z tego co patrzę. No i tutaj znowu dogrywam, nie róbcie tego błędu, bo ja wysłałem wszystkie 5 skinów do Sira Do różnych osób i przez to to zadanie zostało zaliczone jako jedna osoba, bo właśnie byłem ciekaw, czy jak system na to zareaguje. Więc jeśli teraz macie dwa różne przedmioty za darmo do zgiftowania komuś, no to wtedy będziecie przyspieszeni właśnie o dwa oczka do przodu, no bo chodzi o to, że to właśnie ten unique, czyli po prostu unikalny, ten pojedynczy przedmiot ma być wysłany do jednej osoby na przykład, tak? Ale jeśli mamy drugi przedmiot, no to on właśnie będzie zaliczony jako drugi. No i jeśli to właśnie wykonamy, czyli jeśli zrobimy 6 zestawień tych właśnie zadań z tego breakoutu, no to nas przyspieszy do tej wratki, więc jakbym teraz wysłał wiadomo, tego stickera do jednej z osób, no to bym miał już dwa zadania zrobione, czyli mniej więcej tygodnia potrzebujemy do tego, żeby zapełnić już tutaj 6 tych zadań, no i te 6 wtedy zadań z tego zostanie zaliczone jako jedno zadanie na 6 wtedy do tego skina z wratki, więc mniej więcej no takie 6, może 5 tygodni nam będzie potrzebne do tego, żeby właśnie te wszystkie zadania zrobić. No bo jeśli będziemy wchodzić codziennie, no to przyspieszymy to po prostu dodawanie, wysyłanie tych giftów właśnie do ludzi, zwłaszcza że co 24 godziny odnawiają się nam te przedmioty, czyli lepiej wysłać dwa różne przedmioty, przypominam, żebyście nie robili tego błędu właśnie co ja, no mówię, to bardziej chciałem zrobić w ramach eksperymentu. Dobra, wchodzimy do sklepu, no i mamy właśnie przedstawione co i jak, żeby to zrobić. Wymogi są takie, że potrzebujemy mieć 10. poziom, no i zrobioną tą weryfikację logowania. Ja jeszcze tego nie mam, więc trzeba to zrobić w końcu. No i musicie być ze znajomymi co najmniej 2 tygodnie i możemy wysłać maksymalnie 5 giftów w ciągu jednej doby. Wiem, że ten filmik jest trochę pogmatwany, ale sam nie mogłem właśnie tutaj z tymi zakładkami teraz się ogarnąć, ponieważ sklep jest teraz przebudowany. No i pamiętajcie, jak chcecie wysyłać darmowe gifty, wchodzicie właśnie w zakładkę sklepu, czyli store, i przechodzicie i szukacie zakładkę featured, no i tutaj, gdzie jest po prostu taki podpis, że jest free to gift, no to to możemy właśnie wysyłać. I tak jak mówiłem, musimy 24 godziny odczekać, jak wykorzystamy wszystkie te gifty. No i w sumie tyle. Mamy to po prostu odblokowane. Możemy też wysyłać płatne gifty, no ale wiadomo, to kosztuje wtedy monety Apex, a tych raczej nie chcemy wydawać. Więc jak chcemy zrealizować właśnie te zadania, no to musimy wtedy po prostu codziennie wchodzić i wysyłać te daily gifty. Więc moim zdaniem jest warto, a ja idę właśnie zrobić tą weryfikację, żeby mieć po prostu odblokowane te skiny. Więc tak, na ten sezon może nie ma tej nowej postaci i zmian Aż takich, do których byliśmy przyzwyczajeni, też nie było za dużo. Poza tym, że no, postacie są kompletnie zreworkowane i nie ma właśnie klasycznych shieldów, które były dotychczas przy tych ewolucyjnych, to uważam, że jest bardzo dużo takich skinów, które są warte uwagi, no i powinniśmy to zwyczajnie wbijać, dlatego jeśli macie tutaj trochę czasu teraz na ten sezon, to uważam, że warto chociaż zagrać te 30 minut dziennie, żeby skończyć te wszystkie zadania. Co o tym myślicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu, a ja idę właśnie zrobić tą weryfikację. Trzymajcie się, nara.